Halo, halo.
O?
Z kim rozmawiamy?
Halo, halo.
Paweł Tyburski.
Pawciu dzwoni. Księżniczka.
Księżniczka, witam serdecznie. To teraz pyta Alberto, co powiedziałeś na konferencji?
Jeszcze raz proszę.
E, rozmawialiśmy o tym, że nie używasz tak mocnych słów wobec Alberto, żeby on się tak nie odpalił jak na Maciasa. I ty wtedy użyłeś dokładnie tych słów, co Macias na konferencji e, poprzedniej.
Nie, nie mogę, nie rozumiem. Powiedz mi jeszcze raz, bo nie...
Pytanie brzmi, czy na konferencji wtedy, co wbiłeś, co e, hardkorowy koksu był też na, tej, e, na tym panelu, czy, czy wtedy użyłeś niby takich samych słów,
No? No, no.
Nie do hardkorowego koksa.
bo nie do hardkorowego, ale przy tej sytuacji, co, co, co i on też był, to, co wtedy co wszedłeś na poprzedniej gali, co z Marcinem byłem, nie?
No.
No tak.
Nie, że teraz, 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 siedzieliśmy.
Ale on wie, o co chodzi.
Aha.
Nie, teraz?
To ja mówię teraz, tak.
Ja nie wiem, o co wam chodzi. <laughs>
No i problem, problem, że rozmowa.
Dobrze, chodzi, chodzi, chodzi o to, ja już to tłumaczę.
Dzięki, stary, za telefon.
Chodzi o to, że podczas konferencji powiedziałem do Alberto, że do Maciasa, który od niego mniejszy, się odpalił, natomiast do ciebie się nie odpalał.
Tak.
I wtedy Alberto stwierdził, że ty nie używasz takich mocnych słów, bo by się to mogło źle skończyć. Coś w tym stylu. I ty wtedy powiedziałeś, że to ci między oczy. Yy...
A, tak, znaczy wspomniałem, że e, o tym, że... Znaczy, nie, nie, może nie przytoczyłem słów Maciasa, ale powiedziałem, że możliwe, że... E, jakie tam padły te słowa, bo już nie pamiętam.
<laughs> Ja też nie wiem, bo ja nie słyszałem,
No właśnie.
O męskim narządzie
kurwa.
Kluczowe pytanie.
płciowym między oczami Alberto.
Dobra, Mati, kurczę, weź nawijaj.
Ale widzisz, powiedz, ale najważniejsze jest to, mordo, najważniejsze jest to, co powiedział.
I ja, ja powiedziałem, ja wtedy powiedziałem, i ja wtedy powiedziałem, a że może masz. I ucichła ta e, jakby konwersacja. Ja uważam, że po prostu Alberto ma, Alberto może ma po prostu większy szacunek do mnie i jakby nie dzwonię też tutaj e, do Alberto, bo my na pewno będziemy mieli jeszcze przestrzeń do tego, żeby sobie, żeby się wymienić spostrzeżeniami i, i zdaniami.
No i to jest co innego.
Ale chciałbym zapytać e, syna
Koniów Najmana, bo tu już żart jest dobry na raz, ale po co go powtarzać?
Najmana. <laughs> Syna Najmana. Syna Najmana chciałem zapytać o to, czy... Nie, do Mateusza mam pytanie. Słuchaj, mam nadzieję, że podtrzymujesz to, o czym rozmawialiśmy na backstage'u na ostatniej konferencji.
Tak, zrobiłeś to, o co cię poprosiłem, zrobimy to.
Super. No i ja...
Przeprosiłeś moją kobietę, nie ma tematu.
I, i super. I, i, i szacunek, mam nadzieję, że, że dotrzymasz słowa i dojdzie do tej walki. Na razie skupiam się na Alberto i jakby to jest mój główny cel, ale e, mamy kolejną walkę. Dziękuję bardzo. To tylko tyle ode mnie i do usłyszenia.
Już tyle?
Wszystkiego dobrego.
Tyle z nami porozmawiałeś, Paweł?
Pozdrawiam. Chyba, słucham, dawaj pytanko jeszcze, że jakieś, no słucham. Nie, nie chcę, nie chcę,
<laughs> A jednak.
No wiesz co, to mnie, to mnie bardzo zastanawia ten wasz kasus, który jest pomiędzy wami, czyli właśnie, że Alberto mówiący, że nie odpala się tak na ciebie, bo ty nie używasz aż tak mocnych słów i ty faktycznie ich nie używasz.
nie chcę, nie chcę.
Teraz pytanie, kto kogo darzy większym szacunkiem, a kto po prostu boi się reakcji drugiej strony, że jednak między wami, mimo konfliktu, jakiś tutaj przekraczania barier nie ma, barier nie ma.
Wiesz co, wydaje mi się, że na początku tej, e, nie chcę nazywać tej, tego spiną żadną czy coś, bo moim zdaniem nigdy jej nie było. Alberto musiał trochę pokazać przed swoimi fanami, że ma e, że nie ma tych jajek, nie ma jaj przepiórczych, tylko e, jaja King Kong, no i musiał za, za ekranu telefonu, za ekranu telefonu, za ekranu telefonu musiał pokazać, że wiesz, podtrzymać tą narrację, którą jakby w internecie buduje, tą, ten wizerunek, który, który buduje, musiał podtrzymać, więc musiał do mnie kilka słów nieprzyjemnych powiedzieć, na co mnie to w ogóle jakby nie, nie uderzało we mnie, nie bolało mnie to, bo, bo one nie trafiają do mnie te słowa.
<laughs>
Ja starałem się być kulturalny od początku, zresztą e, ogólnie staram się od jakiegoś czasu być kulturalny, kulturalny. Z, może nie zmieniam swojego wizerunku e, na siłę, po prostu sam się zmieniam, ale potrafię się też odpalić, jakby mnie wkurwił czymś Alberto, ale widzisz, sam i o tym mówisz, że nie odpala się na mnie, nie mówi tak do mnie, jak na e, relacjach, które e, dzieliły e, ekran i, i ekran, ekran telefonu.
No i vice versa, bo ty też do mnie tak nie mówisz, jak mówiłeś, kurwa, wiesz, w, w głosówkach, które pokazałeś.
Ale, ale teraz Alberto, a teraz, a teraz, ale Alberto, ale,
I, i, to, i to by zmieniło, stary, wszystko, nie? Jakbyś po prostu był taki niemiły, kurwa, jak w tych głosówkach yy, yy, do mnie, wiesz, gdy, yy, gdyby, te, gdyby na przykład na jakimś tam panelu czy coś, czy wiesz, po prostu na, gdzieś tam, yy, jak ludzie, kurwa, patrzą czy coś, bo co innego jest, jak my sobie prywatnie, tak? Bo my sobie to wyjaśnimy w swój sposób. Ale jak wiesz, jakby gdzieś tam, kurwa, ktoś, yy, ty robisz coś specjalnie pod publikę, żeby mi, kurwa, nie wiem, umniejszyć coś czy coś, no to wiesz, to jest co innego, nie?
no tak, Alberto,
Dlatego ja się nie odpaliłem do tej pory.
Alberto, ale teraz powiedz mi jedną rzecz. Czy ja publicznie e, mówiłem, e, nagrywając do ciebie prywatną wiadomość, czy to była prywatna wiadomość dla ciebie, gdzie mówię, gdzie jesteś, kurwa, przyjeżdżam teraz i, i się napierdalamy, bo cały czas gadałeś o tym o Solówie i tak dalej.
No dobrze, ale, ale ty, ale posłuchaj, to jest taki temat.
Dlaczego odpuściłem temat? Czekaj, daj mi skończyć, daj mi skończyć.
No.
Dlaczego odpuściłem temat? Dlaczego jakby zeszła za mnie ta cała frustracja i, i negatywne, e, negatywne spojrzenie na, na twoją osobę? Dlatego, że doszło do porozumienia, do, dostałem walkę z tobą, gdzie mamy okazję sobie wyjaśnić to w oktagonie i po co mi się kurwa stresować, wkurwiać, e, jeżeli ja już to, co chciałem osiągnąć, osiągnąłem w dziesiątego grudnia w Łodzi dopnę
Sam mówiłeś o telefonie. Pracuję. Pracuję.
W moje urodziny.
swego.
<laughs>
O, to zajebisty prezent, kurwa, bomba, bomba na banie.
E, e, zęba wybitego mu ten będziesz mógł dać na prezencie, kurwa.
Słuchaj, no,
Ty się zabezpieczyłeś, nie? Masz rusztowanie.
No a jak? U mnie jak poleci, to cała klawiatura, kurwa.
no słuchaj, nie życzę ci tego, aczkolwiek na pewno będę chciał ci jakąś krzywdę zrobić. No będę chciał iść pod zwycięstwo i...
Ja liczę na to. Mam nadzieję, że nie będziesz taki pasywny jak ten, jak Marcin w walce.
Nie, no mordko. To jest High League, to jest, to jest High League.
Wjeżdżaj na ostrej, kurwa, wtedy się odpalę.
Wysoka liga.
<laughs>
Czyli ty czekasz na to, aż Paweł w ciebie wleci
<laughs> Dobra.
No oczywiście.
z tekst...
Jak nie wjedziesz na ostro, to kurwa, to jesteś kurwa w strachu. <laughs>
Słuchaj, wjadę, wjadę odpowiednio do ciebie, tak jak trzeba.
Kurde, mamy kulturalną wersję Pawła Tyburskiego i teraz pytanie właśnie, czy, czy wleci na tyle, żeby cię na tyle rozdrażnić?
Na pewno.
Niech spróbuje szczęścia.
Myślę, Myślę, że Alberto poczuje moją siłę.
<laughs> Poczuję siłę, jak klepiesz, kurwa, w oktagon, kurwa, w matę.
Myślę, że poczuje i po, pierwszej, po pierwszym kontakcie będziemy... No ale ja jestem na to właśnie najbardziej gotowy. Ja czekam, aż będziemy w parterze.
No to super.
Czekam, bo ja wiem, że ty tylko będziesz chciał tam zejść.
Aaaa!
A macie łokcie czy nie?
<laughs> Ale wierz mi, ale wierz mi,
Nie, nie macie łokci.
Ale element zaskoczenia będzie, kurwa, zajebisty, kurwa.
Nie, tutaj tu M M A jest bez łokci.
ale wierz mi, ale wierz mi, Albercik, że tak szczerze, no wiesz, kurwa, jakby chciałbym, chciałbym cię zapytać, w czym jakby czujesz się lepszy, gdzie chciałbyś y, znaleźć swoją jakby okazję na wygraną ze mną, jakby gdzie widzisz szansę, no bo
<laughs> Dobra, czyli chcesz wiedzieć po prostu, co będę robił, tak?
<laughs> Dawaj stary game plan.
<laughs> Taki chuj, kurwa.
jakby nie, ja ci powiem tak, no ja się na przykład, ja się jeśli chodzi o freak fight, to czuję dosyć mocno w stójce, w parterze, w parterze, w kopaniu też.
Ja widzę, w czym się dobrze czujesz, w kopaniu, kurwa, na nogę i bardzo dobrze, dziękuję. Moja noga jest bardzo wystarczająco rozbita yy, i już yy, doszła do siebie na tyle, żebyś, żebyś, kurwa, krzywdy tam nie zrobił.
Nie dostałeś, nie dostałeś gołej stopy. Z gołej stopy, mówię, z, z gołego piszczela nie dostałeś jeszcze.
Zapraszam do kopania. Dostałem nieraz.
I wątroby też nie masz, kurwa, ze stali.
Wątrobę też nieraz dostałem, uwierz mi, byku, już się zbierałem po tym i jestem, kurwa, uodporniony tam, gdzie możesz ty najbardziej zaszkodzić.
Spokojnie. Nie ma, nie ma mocnego, nie ma mocnego na wątrobę, nie ma mocnego na, na dobrze, dobrze zrobiony punkt.
Tak, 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 ale na pewno nie padnę, nie padnę jak ryba do wody.
Słuchaj, zostawmy to kurwa w klatce, bo pierdolimy już głupoty.
Tak jest, tak jest.
Do zobaczenia, nie zabieram wam czasu na limy, przepraszam, że i tak za, za dużo zająłem.
Powiem więcej, nie zostawiajcie tego, panie i panowie, a właściwie to panowie, na klatkę, tylko zostawcie to na rundki, które również niedługo będą i będziemy tam odpaleni, więc już zacznijcie szykować po pięć pytań do siebie.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Na które wszystkich zapraszam również. Trzymajcie się, miłego.
Siemano.
Piąteczka, dzięki.
Dzięki wielkie, Paweł.
If it don't involve money, then I don't accept.